To narzędzie jest bardziej precyzyjne i lepsze od Google. Dzięki AI możesz wyszukać dowolną informację, która Ciebie interesuje. Nie wchodzisz w wyszukiwarkę i nie wpisujesz hasła, które chciałbyś znaleźć odpowiedź. Natomiast masz aplikację, w której okienku wpisujesz kwestię Ciebie interesującą. Perplexity, bo tak nazywa się to narzędzie, przeszukuje dziesiątki stron internetowych wyszukiwania informacji, która Ciebie nurtuje. Oprócz tego ma dostęp do zasobów akademickich oraz książek. Dzięki temu Twoje zapytanie może być bardziej rozbudowane i dawać Ci informacje na poziomie opracowań akademickich. Możesz sobie zadać pytanie lub poprosić Perplexity o to, aby przygotowało dla Ciebie dokument lub przeanalizowało raport. Nie musisz więcej robić tego ręcznie. Nie musisz sam tracić godzin i nie musisz sam tracić cennego czasu, aby móc analizować grube dokumenty. Oczywiście aplikacja jest darmowa. Możesz ją pobrać ze strony perplexity.ai lub z linku poniżej tego filmu. Daj znać, czy używasz aplikację Perplexity do codziennych zadań i w codziennej Twojej pracy. Daj lajka, jeśli Ci się podobało i chcesz więcej takich materiałów.